Dzisiaj mamy kolejny wielki mecz! Kto będzie królem sfery? Znowu Rocket? Czy Akamu?
Akamu? O, to będzie strasznie długi i nudny mecz. Chodźmy stąd.
Wiesz, co ja dzisiaj zrobię?
Pójdziesz do domu, założysz monokl i poczytasz sobie dobrą książkę, jasne?
Tak, masz rację.
Hej, co się dzieje?
Rocket będzie grał dziś ze mną.
Co?
Skąd on się wziął? O co chodzi?
Za chwilę zacznie się największy mecz! Rocket! Zły chłopiec za Kiliana i Warren! Niebieski rycerz z Lightning!
Rocket!
Nadal chcesz wyjść?
Netherball!
Będzie ostro. Nie chciałbym być na jego miejscu.
Tu jest inaczej niż na boisku na górze. To jest mój dom.
Sony, wszystko podłączone. Jesteśmy w sferze.
Dobrze, Kramp. Filtruj fluksa.
Jeszcze tylko kilka poprawek. Jest, mam go. Patrz! Sfera ściąga fluksa z zawodników i gromadzi go. Niesamowite.
A więc fluks jest gromadzony bez wiedzy zawodników.
Musi mieć go już mnóstwo.
Blaylock jest blisko. Corso, weź ludzi i sprawdźcie tu każdy kabel. Gdzieś musi być laboratorium.
Zrobi się, Sonny. A co może się zdarzyć, jeśli nie znajdziemy Blaylocka?
Co my dwaj zostawiliśmy, a on jeszcze nie wziął?
Nie wiem, czy mu się uda.
Warren musi wygrać i on to wie.
Jeśli wygram, rzucisz Netherball i sferę na zawsze. To nie jest miejsce dla ciebie.
Tylko że na razie to ja wygrywam.
Co za uderzenie! Piłka się rozpadła!
Powtarzam, jeśli wygram, ty kończysz z Netherballem. Słyszałeś?
Tak, tak. Uważam, że za dużo gadasz.
Myślisz, że Warren ma szansę?
Została jedna minuta.
Tak! Woohoo!
O nie! Rocket! Gol! Rocket! Mecz!
Koniec meczu. Przegrałeś. A więc zostaję.
Robisz wielki błąd, Rocket.
Błędem było wyzwać mnie.
W życiu nie widziałem, żeby ktoś tak grał.
Rocket.
Zostałeś tylko ty. Tylko ty możesz z nim wygrać i wyciągnąć go ze sfery. Jeżeli chcesz, żeby wrócił.
Warren ma rację. Musisz wyzwać Rocketa. Nawet jeśli nie chcesz, musisz zagrać w Netherball. Nie ma wyjścia.
Tak, wiem to.
Chcę wiedzieć, na jakim jesteśmy etapie.
Wasza ekscelencjo, skończyliśmy transfer Fluxa do ostatnich urządzeń.
Świetnie, zacznijcie ewakuację laboratorium. Mam już wszystko, czego mi trzeba. Ostateczna broń jest w końcu w moich rękach.
A co pan zrobi z tymi urządzeniami?
Och, przestań, Harris. Przecież wiesz. Zniszczę stadion Genesis oczywiście.
Stadion Genesis? Ale nie może pan!
Dzięki tobie mogę i zrobię to.
W następnym odcinku.
Zaczyna się ćwierćfinałowy mecz.
Technodroid V3 musi wygrać. Dla dobra Technoidu i całej galaktyki.
Przeszukujemy te korytarze od wielu godzin. Ktoś tu idzie.
Cześć, Micro Ice. Masz ochotę na spacer?
Rocket! Rocket!
Teraz ty. Powodzenia.
Rocket! Rocket! Rocket!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Hanna Górecka. Dźwięk i montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Tomasz Marzecki, Adam Bauman, Katarzyna Łaska, Leszek Zduń, Paweł Szczesny i inni.